Wybierając biuro serwisowane, otrzymujesz nie tylko przestrzeń do pracy, ale również pakiet usług dodatkowych, które znacznie ułatwią Ci pracę. W ramach ceny masz dostęp do własnego, w pełni wyposażonego i umeblowanego biura z dostępem dwadzieścia cztery na siedem. To miejsce, gdzie możesz pracować w swoim rytmie, w każdej chwili dnia i nocy. Dodatkowo profesjonalna obsługa recepcyjna nie tylko przywita Twoich gości, ale i zaoferuje wsparcie administracyjne, kiedy tylko tego potrzebujesz. Możesz także zarejestrować swoją spółkę pod adresem CitySpace w prestiżowej lokalizacji, a cała korespondencja będzie obsługiwana z najwyższą starannością. Zapewniamy Ci dostęp do super szybkiego internetu z łączem symetrycznym. Internet jest dostępny przez Wi-Fi, ale też przez indywidualne gniazda przypisane do każdego stanowiska pracy. W cenie zawarte są również wszystkie opłaty za media, serwis techniczny, ochronę oraz sprzątanie. Do Twojej dyspozycji jest także w pełni wyposażona kuchnia, gdzie znajdziesz nielimitowaną kawę i herbatę. Ponadto w cenie możesz otrzymać dodatkowo pakiet godzin do wykorzystania w salach konferencyjnych.